Witam panowie. Pocztowych z tyłu znowu jest kupę. Ale i tu siedzi kolega, zobaczcie. O, poleciał. Siedział. A tam z tyłu zobaczcie, ile ich jest. Siadają na pola. Nie miałem telefonu, bo dłuższy czas siedział. Jest dziewiąta trzydzieści. Siedział na zaciągu. Bohater aż, lamp, aż lampę skrzywił. O, zerwały się, zobaczcie ile. Widzicie? Siadają tam. Tam resztki po kukurydzy jest. Tam była kukurydza, dlatego spróbowały. Dobra, wiatr silny. O, znowu się zerwały. Zobaczcie, ile ich. Siadły. Lecą kolejne. Zobaczcie, ile ich. O, to tu ich jest od groma. Zobaczcie, ile Andrzejka. Aż czterysta dzisiaj. Nad budą ode mnie. Ile obcych. Siadają. Czekajcie, idę na górę na górę. Jestem. Tu wszystko siada. Widzicie? Zerwały się. To jest lot, co? Troszkę wron jest, ale tam jest czterysta gołębi to jest. Zerwały się. Młyn ścina.
Jest ich od groma. O, jakiś jest w tym. Jakiś przyszedł, bo jest w wolie w tym. Widzicie? Po oblocie. O, wyskoczył. Jakiś wrócił po wczorajszym oblocie. Wejść nie wejdzie. A tu mam asów, tyle obcych. Siadają. Nad budą, tam ile ich jest, aż muł tam jest taki, aż się kręcą. Zobaczcie to. Ile ich poszło. Głodne. Woda w stawie przybyła. O ile wron tam, zobaczcie, co tam się dzieje. Kogiel, mogiel. A ten biały, nie wiem, zerwał się chyba, bo już go nie widzę. Nie wiem, czy ten biały. Dobra, dogramy później. Tam też biały jakiś, jakiś siada. Gdzie panowie, zobaczył mnie gołąb i przyleciał do mnie. Chodź, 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 chodź. Kom, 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 kom. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. No chodź, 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 chodź. Puścimy go. Chodź. Chodź. Chodź, bohater, chodź. Mojego chowu. Kom, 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 kom. Chodź, no chodź. Chodź, mały, chodź. Chodź, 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 chodź. Głodny, on jest... On nie poszedł wczoraj. On z tamtego jeszcze lotu.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. No chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Kop, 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 chodź, no chodź. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź. Chodź, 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 chodź. Nie chcę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. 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 To mój późny młody. Chodź. Otworzymy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, kop, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Już jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź. Chodź mały, chodź, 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 chodź. Siad na budę. Jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skoczył. Nie, jeszcze nie. No właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie. No właśnie, gdzie? Włazić. Włazić. No jest tutaj mi. A jeszcze jeden mi wyskoczył. No, hop. Nie będę. Zaczyna padać. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, no chodź. Zaczyna mocno też padać. Też dzwoni do mnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Wypadł. Jest. Tam są chyba nożyczki. Dobra, panowie. Pocztowe, zobaczcie, dalej latają. Ty, zaczyna deszcz padać. Tam gdzieś są nożyczki, albo tu gdzieś będą.
Budapeścik wrócił. Ale był chyba jeszcze jeden, tak mi się wydaje, bo na niebieskiej skówce. Dobra, damy im troszkę jeść. Nie będę ich dzisiaj wypuszczał. <coughs> Nie jest zimno, ale pada. Chodź, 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 chodź. Gdzie on jest? Nie są, nie są mocno głodne. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Damy im dużo, damy im troszkę, bo nie mam dużo. Muszę przynieść. A, jaka para. Nie są głodne. Dzisiaj nie puszczamy. Zleciało do jedzenia. Chodź, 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 chodź. Mają wodę? Mają. Dużo nie piją teraz, bo jest zimno. Nie chcą pić za dużo. Tu cepelka moja, tak wygląda. Sprzątnąć trzeba. Za dużo im nie dałem, to wyjedzą wszystko z pszenicą razem.
Coś tam mnie się pytał, że niby wszystkie wróciły. Kolego, już ci napisałem, że nie wiem, czy wszystkie wróciły. Większość jest gołębi. Ale to są gołębie takie same wszystkie. Tylko będziesz wiedział, jak policzysz. Ogólnie kolory wszystkie to są. Co?
Tą siatkę, żeby przeciąć.
Tam nie ma nożyczek?
Gdzie?
W budzie poszukaj albo noża. A jak nie, to już idę, bo muszę iść, e, muszę iść po wkrętarkę. Arek mi pomoże zrobić siatkę. Idę. Arek, idę po wkrętarkę i po noża. Zobaczcie, jak asiory chodzą. Zobaczył mnie Budapeszcik i przyszedł do mnie. Pozdrawiam serdecznie. Ja jadę coś kupić, panowie, jakiś samochód. Siatkę zakładamy. Idę po nóż. Masz? A wkrętarkę przynieś, nie? Dobra, idę po nożyczki, wkrętarkę. Znowu lecą. O, jakiś widyn leci, panowie, z nimi. Zobaczcie. No? Widynek poleciał z nimi. Jest ich tam od groba. Ale deszcz pada. Brzydka pogoda. Pozdrawiamy. Do zobaczenia. Wody mi przybyło. Bardzo dużo. Pozdro.